Stawiamy na praktykę i stawiamy na te doświadczenie niekomercyjne. No a jak najłatwiej zdobyć doświadczenie niekomercyjne? Właśnie budując świetne projekty, czyli pokazujemy to w praktyce, co mówimy. I później, jak będziemy z kimś rozmawiali, jak ktoś zapyta ciebie, a co ty umiesz, tak, mój drogi programisto, przychodzisz tutaj, chcesz pieniądze za swoją pracę, ale co ty tak naprawdę umiesz? Więc wtedy zamiast opowiadać, że zrobiłem taki projekt, pracowałem z takimi technologiami i tak dalej, to masz twardą podkładkę i nie da się z tym już dyskutować, jeżeli ty masz zrealizowany projekt. Najlepiej jeszcze, jeżeli taki projekt będzie raz, że na GitHubie, wtedy możemy podejrzeć kod źródłowy, a dodatkowo jeżeli taką aplikację gdzieś wdrożymy sobie, na przykład na jakimś zdalnym serwerze. Pokazujesz kod źródłowy, pokazujesz to, jak ta twoja aplikacja działa i dopiero wtedy opowiadasz o tym. No i trudno jakby wtedy z tym negocjować. Wygląda to na pewno dużo, dużo lepiej. Także stawiamy na C V plus portfolio. No i pamiętajmy, że dla większości kandydatów to jest takie wręcz być albo nie być w procesie rekrutacyjnym, szczególnie jeżeli w tym procesie będzie uczestniczyło więcej osób, to no dla nas jest to podstawowa rzecz, na której musimy się skupić. Jak taki proces wygląda w takim razie w praktyce? Aplikujemy do jakiejś firmy, wysyłamy nasze C V i zobaczcie, co teraz się dzieje. Jeżeli mamy więcej ogłoszeń, <laughs> powiedzmy więcej kandydatów, powiedzmy dwadzieścia, nawet trzydzieści osób, to w tym momencie firma wie, że ona nie potrzebuje wszystkich osób, więc nie będzie marnowała czasu, żeby dokładnie zapoznawać się z tymi dokumentami, żeby czytać o tej osobie, no bo to z jej punktu widzenia jest totalna strata czasu. Więc przejrzy te dokumenty i bardzo często przejrzy je po łebkach. Powiedzmy, że z tych dwudziestu, trzydziestu wybierze sobie pięć najbardziej obiecujących i tam dopiero zapozna się z tym wszystkim. No a pozostałe osoby, niestety pechowcy, tak, z, pecho, z pechowcami nie chcemy e, współpracować i tylko można powiedzieć, że to nie byli do końca pechowcy. Były to osoby, które nie dopracowały swojego dokumentu, nie zadbały na przykład o to, żeby było dobre pierwsze wrażenie. Czasami to szczegóły decydują o tym, czy ten dokument zostanie przejrzany, czy nie zostanie przejrzany. Ale jeżeli jesteśmy w tej kupce, która została odrzucona, to tak naprawdę cały nasz wysiłek w budowanie portfolio, w naukę tego wszystkiego, no poszedł, poszedł na wyrzucenie, bo ta firma nawet nie zapoznała się z naszą pracą, nawet nie zerknęła na tą pracę, więc nie ma co dopracowywać naszego portfolio, jeżeli wcześniej nie zainwestowaliśmy w C V. Więc najpierw to C V i jakby w połączeniu dopiero z portfolio.
Jak zacząć w takim razie budować nasze portfolio? To, co już wspominałem, za każdym razem, kiedy uczymy się programowania, musimy pisać kod, nie wyrzucać tego kodu, trzymać go i później umieszczamy te nasze repozytorium na GitHubie. Tu jeszcze dochodzi jedna dodatkowa rzecz. Kiedy my mamy świadomość, że ten kod będzie dostępny publicznie, postaramy się, żeby on był chociaż odrobinę lepszy. Jakby podświadomie w ten sposób działamy, że jeżeli wiemy, że ktoś spojrzy na naszą pracę, to będziemy odrobinę bardziej się starali. No może na początku nie wydaje Ci się to duża różnica, natomiast tutaj po pewnym czasie zaczyna działać efekt procentu składanego. Niech chociażby za każdym razem ulepszymy my jedną rzecz, może poprawimy jakiś fragment kodu, wysuniemy, usuniemy jakiś stary komentarz, który nic nie wnosił, coś poprawimy i za każdym razem, jak będziemy tak nad tym pracowali, no to po pewnym czasie ta nasza aplikacja będzie naprawdę dużo, dużo lepsza. Co jeszcze tutaj możemy zrobić? No dopracować nasz projekt. Dbamy o jakość, może zrobić jakiś dodatkowy opis tego projektu, może zrobić jakiś screen, jak ta nasza aplikacja działa. W ten sposób budujemy nasze projekty, nasze portfolio. Też pamiętajmy, że te projekty będą przeglądane przez osoby techniczne oraz nietechniczne i jakby zadbajmy o to z dwóch punktów widzenia. Mamy to wrzucone na GitHubie, to teraz dbamy o nasze C V i tutaj najlepiej sprawdza się taka sekcja zrealizowane projekty. Umieszczamy to często jeszcze przed naszym doświadczeniem, no bo to jest nasza pierwsza praca, więc nasze doświadczenie jest stosunkowo nieduże. Nawet jeżeli pracowaliśmy gdzieś wcześniej, jest to niez-, niezgodne z naszą branżą, bo gdzieś indziej pracowaliśmy, więc te zrealizowane projekty z tego punktu widzenia będą istotniejsze, czyli warto dodać je wcześniej. I tutaj przejdziemy do pierwszego małego projektu, który Wam obiecałem i opowiemy sobie chwilkę o tym projekcie.